Chyba ruszyło. <laughs> Dzień dobry, witam, dzień dobry wieczór, witam serdecznie. Od dziś najprawdopodobniej będzie to w miarę moich starań dosyć regularna seria na tym właśnie kanale. Oho. Seria, która będzie miała na celu omówić ostatnie wydarzenia wokoło Manchester United, jeśli chodzi o transfery, jeśli chodzi o wydarzenia boiskowe, pozaboiskowe, te, które są związane z zarządem i tego typu sytuacje. Witam serdecznie wszystkie osoby, które są na czacie w tym momencie. W miarę możliwości oczywiście będę odpowiadał, ale to co dziś... A podoba się panel? <laughs> Powiedz. Staram się być profesjonalny, no ale nieważne. To, o czym chciałem oczywiście najbardziej dzisiaj porozmawiać, to, co chciałem najbardziej dzisiaj omówić, to na pewno jest to, że bardzo gorąco zrobiło się wokół Mateusa Cunhi z Wolverhampton. Mateusa Cunhi, który to z nami, przeciwko nam w niedzielę zagrał fragment całego spotkania. Wszedł w drugiej połowie, nie pamiętam już w której minucie. Nie pokazał nic wielkiego, ale jak detektywi internetowi zdążyli zauważyć, Ruben Amorim schodząc tunelem, wchodząc do tunelu, poklepał Mateusa Cunhę po plecach, po karku, coś do niego powiedział. Nie wiemy co, raczej się nie dowiemy. I internetowi detektywi zaczęli podejrzewać, że coś może być na rzeczy, a te podejrzenia zostały potwierdzone. Witam Kowliks. Te podejrzenia i jakby rezultaty tych śledztw internetowych zostały potwierdzone przez największe dziennikarskie nazwiska, jeśli chodzi o rynek transferowy. Potwierdził to, że Cunha jest blisko Manchester United, potwierdził wczoraj Fabrizio Romano, potwierdził Laurie Whitwell, potwierdził mój idol Mark Goldbridge <laughs> również, który śledzi te same media, te z tych samych dziennikarzy. A dziś w jednym z wywiadów potwierdził to David Ornstein. Więc jeśli chodzi o Mateusa Cunhę, jest to, wydaje mi się, nie mówię sprawa dni czy godzin, bo nierealnym wydaje się, mi przynajmniej, żeby sprawa transferu tak drogiego, dużego i mam nadzieję w przyszłości, jeśli do niego dojdzie, znaczącego dla Manchester United, miałaby się wykrystalizować pod koniec kwietnia, gdzie sezon jeszcze trwa. Wiadomo, że sezon ligowy raczej już nas ani ziębi, ani grzeje, bardziej będziemy się skupiali na Lidze Europy. I to właśnie zwycięstwo w tym turnieju, to właśnie zwycięstwo w tych rozgrywkach, wydaje mi się, będzie kluczowe, jeśli chodzi o pozyskiwanie graczy takich jak na przykład Osimhen, bo jeśli chodzi o Wiktora, który jest zawodnikiem Napoli, cały czas przypominam, występuje ostatnio w Galatasaray, występuje aktualnie w Galatasaray na wypożyczeniu. Nie ma dobrych relacji z włodarzami Napoli. Wiemy też, że jeśli chodzi o włodarzy Napoli, ciężko jest się z nimi dogadywać w kontekście transferów od nich jakby, bo jeśli oni chcą kogoś kupić, to mieliśmy idealny przykład. Wyciągnęli od nas, nie pamiętam już za ile tam, między 25 a 30 milionów funtów McTominaya, to jest kradzież w złoty dzień. Chcieli kupić Garnacho za 50, kolejny kabaret. A pamiętam parę lat temu, jak my chcieliśmy kupić od nich tego obrońcę, nazwiska teraz nie pamiętam. Czarnoskóry środkowy obrońca. Chcieli 100, 120 milionów. Po Osimhena też się zgłaszali już ludzie wcześniej i też wołali tyle, więc jest to klub, z którym się ciężko dogadywać. W tej sytuacji jakby pomaga na pewno to, że dobrych relacji nie ma sam Wiktor z włodarzami. Kontrakt Wiktora jest jeszcze długi, jest jeszcze na rok bodajże, czyli do 2026. Sam Osimhen do Neapolu raczej nie wróci, więc jest tutaj jest prawdopodobieństwo, kolejne śledztwo <laughs> internetowych detektywów, przypuszczenia, że Osimhen pójdzie na wypożyczenie, na przykład do nas, pod warunkiem, że za rok, gdy skończy mu się kontrakt, po prostu nie przyjdzie do nas za darmo, wiadomo, za darmo, w sensie Napoli nic nie zarobi, ale podpisujemy z nim teraz jakiś papier, że 40 milionów na przykład za podpis będzie dla niego, co byłoby zdecydowanie taniej niż mielibyśmy zapłacić klubowi z Neapolu, bo nie pamiętam, ile on ma tam odstępnego, na pewno powyżej 60 milionów. Więc byłby to lepszy deal, no ale odłożyłoby to jakby, znaczy nie, przepraszam, nie odłożyłoby, bo byłby u nas na wypożyczeniu, także tu jest sytuacja win-win i dla piłkarza, który gdzieś tam krążyły jakieś wypowiedzi, nie wiem, czy prawdziwe, że chciałby, bo, tak, Koulibaly, dokładnie tak, Koulibaly, jeśli chodzi o tego obrońca, Koulibaly, dokładnie tak. Wiktora, bo się wybiłem.
Wiktor mówił, znaczy nie wiadomo właśnie, czy to jest prawda, czy nie, bo nigdzie żadnego oficjalnego oświadczenia nie było, że chciałby dołączyć do Manchester United. Tylko mnie się osobiście wydaje, że tutaj duże znaczenie będzie miało to, czy będziemy grali w Lidze Mistrzów w następnym sezonie, czy nie, czyli czy wygramy Ligę Europy, czy jej po prostu nie wygramy. Mówi się też, że celem numer jeden, jeśli chodzi o napastników, celem numer jeden Amorima jest Liam Delap. Do końca w to nie wierzę. Mnie się wydaje, że tu jest bardziej jakby nacisk z góry, żeby tak mówić, że to jest cel numer jeden. Dlaczego? Bo biorąc napastnika, za którego trzeba dużo zapłacić, nawet jeśli byłaby to jakaś procentowo większa szansa na to, że te bramki będą strzelane, możliwe, że będzie flopem i ani nie będzie tych bramek, ani nie odzyskamy za niego pieniędzy. A Delap jest stosunkowo tani, młody, zagrał jeden sezon w Premier League. Raczej nie podejrzewa nikt, że będzie drugim Wayne'em Rooneyem, ale na pewno będzie solidnym ligowym zawodnikiem i nawet jeśli u nas nie odpaliłby na miarę oczekiwań, zawsze można by go sprzedać za więcej niż się go kupiło, a niestety nasz zarząd, nasi właściciele są nastawieni na zysk, nie na straty w tym momencie. Mówi się też sporo o Edersonie z Atalanty. Tylko tutaj jakby żadnych oficjalnych informacji od tych dziennikarzy, których powiedzmy śledzę, czy śledzą ci ludzie, których ja śledzę. Nie bardzo są jakieś informacje dokładniejsze na ten temat, padają tylko półpuste hasła, że tak powiem. Delap może być dobry, pisze Szymon. Liczę na to. Liczę na to, że jeśli faktycznie przyjdzie, znaczy liczę na to, że przyjdzie do nas i będzie dobry, bo jeśli mam być szczery, to nie liczę na to, że do nas przyjdzie, bo wolałbym Osimhena. Wiem, że to jest większe ryzyko, wiem, że to jest większy wydatek, ale to jest doświadczony napastnik. To jest doświadczony napastnik i nie byłem, mówiłem na którymś live'ie wcześniej, że długo wcześniej, że nie jestem fanem jego talentu, ale patrząc na rynek transferowy, patrząc na to, co się na nim dzieje, patrząc na to, że Gyökeres jest praktycznie jedną nogą w Arsenalu, Osimhen z tych doświadczonych, wolnych napastników, w sensie tych dostępnych, w miarę dostępnych, wydaje mi się, że to jest jedyne jakby wyjście, jeśli chodzi o tych doświadczonych. Cunha. Mówiłem, pamiętam o Dorgu. Że mam taki vibe Antonio Valencji i jest to młody zawodnik. Mam nadzieję, że się sprawdzi, że że będę mógł go porównywać do Antonio. I jeśli chodzi o Cunhę, wiem, że to jest trochę na wyrost i nigdzie tego wcześniej nie przeczytałem, ale dziwne mam takie wrażenie, że tu jest historia trochę jak z Erikiem Cantoną. W sensie, że przyjdzie i będzie kosił, będzie grubo, będzie kontrowersyjnie, ale będzie też widać tą jakość na boisku. Jakość na boisku na pewno widać było wczoraj. Jeśli ktoś oglądał City z Aston Villą, widać było jakość ze strony Marcusa. Marcusa, który oficjalnie jest naszym zawodnikiem, jest do końca sezonu wypożyczony do Aston Villa. Płacimy część jego pensji po to, żeby u nas nie grał. 40 milionów prawo pierwokupu ma Aston Villa. Unai Emery jest bardzo z niego zadowolony. Czy Aston Villa go finalnie wykupi? Tego nie wiemy. Jeśli Marcus będzie się prezentował tak jak do tej pory, jeśli Unai Emery będzie mówił o nim, że fantastycznie pracuje na treningach i wypowiadał się o nich w samych superlatywach, miejmy nadzieję, że będziemy w stanie spieniężyć Marcusa, bo ja osobiście nie wierzę, że po tym publicznym ukrzyżowaniu, nazwijmy to, jakiego dokonał Amorim na Rashfordzie, co poskutkowało oczywiście tym wypożyczeniem, nie wydaje mi się, żeby była jakakolwiek droga powrotna dla Marcusa do Manchester United. Trochę inaczej widzę sytuację Anthony'ego. Antony mówił, wszyscy wiemy, jak Antony gra w Betisie, strzela bramki, asystuje, ostatnio nawet strzelił prawą nogą. Jakby to nie był ten Antony, który odchodził z Manchester United, tylko ten Antony, którego kupiliśmy. Za takiego zawodnika, jakiego widzimy w Betisie, zapłaciliśmy te 100 milionów, czy tam 90. Ja osobiście nie byłbym wielkim fanem powrotu Anthony'ego. Wolałbym, żeby Betis albo inny hiszpański klub, bo w tej lidze hiszpańskiej Antony odnajduje się fantastycznie. Wolałbym osobiście, żeby ktoś za niego zapłacił fajną kwotę, żebyśmy podali sobie z Antonym ręce i życzyli mu wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia, bo pokazał przez 2 lata ponad, że to nie jest liga dla niego. Wiem, że miał różne przeboje w życiu prywatnym, które mogły mu przeszkadzać w tym, żeby grać w piłkę na tym poziomie, jakiego się od niego wymaga. No ale na tym też polega, wydaje mi się, profesjonalizm. A Antony wysiadł na lotnisku, opowiadał, że wysiadł na lotnisku w Sewilli, wysiadł z samolotu i poczuł promienie słoneczne, Jakaś inna energia, tak jakby po prostu Antony nadrodził się na nowo. Ja mu życzę wszystkiego najlepszego. Ale nie sądzę, żeby to był dobry pomysł, żeby Antony do nas wracał. Zależy oczywiście też, jakie ma relacje z Amorimem. Mówi się o tym też trochę, że te relacje nie są złe. Są neutralne, powiedzmy, z przewagą jakby takich dobrych odczuć, więc nie, ja nie jestem za tym, żeby Antony wracał, ale nie zdziwię się, jeśli wróci. Nie zdziwię się, jeśli wróci, ale wątpię. <laughs> Ogólnie rzecz biorąc wątpię. Kurnia może być niezły. Kto United wygra, ale według Ciebie? Mam nadzieję. Mam nadzieję. Będzie ciężko. Paradoksalnie uważam, że trudniejszy będzie dwumecz z Bilbao niż sam finał. W finale będziemy grali z Tottenhamem albo z Bodo. Wiadomo, że finał rządzi się swoimi prawami, ale nie uważam, żebyśmy my przegrali finał. Ostatni finał, jaki przegraliśmy, to było 2 lata temu w Pucharze Anglii. Dobrze mówię? 2 lata temu? Może 3, przepraszam. Rok, dwa. 2 lata temu. I też nie przegraliśmy go jakoś mega znacząco. Nie to, że nas City miażdżyło i tak dalej. Finał rządzi się swoimi prawami i wydaje mi się, że to my mamy większe doświadczenie w graniu w finałach. Ani Bodo, ani Tottenham. W zbyt wielu takich finałach nie mieli okazji grać. Więc wydaje mi się, że tutaj jakby wiem, że jakby to nie są ci piłkarze, którzy grali u nas z Manchesteru w sensie, czy którzy grali w tych finałach. Co nie zmienia faktu, że jako klub występowaliśmy po prostu w tych finałach częściej i samym tym, wydaje mi się, powinniśmy trochę postraszyć rywali. Bilbao, to będzie problem. Krążą zdania, widziałem gdzieś na Twitterze, że Nico Williams nie zagra ani w meczu, nie zagrał ani w meczu ligowym z Realem. I mówi się też o tym, że nie będzie dostępny dla trenera drużyny Basków w dwumeczu z Manchesterem United. Ja osobiście, wiadomo, życzę mu dużo zdrowia, ale na nowy sezon. <laughs> Bo nie ukrywajmy, Nico Williams, o którego za chwilę pewnie będzie się zabijać pół Europy. Dwumecz jest na San Mamés? W sensie, nie rozumiem. Gramy rewanż, drugi mecz jest u nas, drugi mecz jest na Old Trafford. Nic pisze z Bilbao, może być ciężko w lidze, mają raczej pewne top 4, to jest dla nich bardzo ważne, na pewno ze względu na fakt, że finał jest na ich stadionie. To na pewno. Co chciałem jeszcze powiedzieć odnośnie Bilbao, to jest mega poukładana drużyna, a dowodem na to, że są mega poukładani, jest to, że mają najlepszą defensywę w La Lidze. My nie mamy złej defensywy, Wiadomo, że ta La Liga i Premier League to są trochę inne rozgrywki, ale Bilbao mający najlepszą defensywę w La Lidze, my nie mający złej defensywy, powiedzmy ostatnio, więc teoretycznie możemy stwierdzić, że jakby ten pojedynek rozwiąże się w ataku. A jak radzimy sobie w ataku ostatnio? <laughs> Wszyscy wiemy, więc nie wydaje mi się, żeby ten mecz przebiegał, ten dwumecz przebiegał za bardzo po naszej myśli. Spodziewam się nawet jakiejś dogrywki karnych na Old Trafford, nie będę tym zaskoczony, ale finalnie mam nadzieję, że uda nam się awansować do tego finału i go po prostu wygrać, bo na pewno otworzy nam to horyzonty, horyzonty finansowe, jeśli chodzi o dokonywanie transferów, jeśli chodzi o pozyskiwanie, co za tym idzie, pozyskiwanie zawodników, takich jak Matheus Cunha na przykład, <laughs> może Victor Osimhen, Ederson z Atalanty, czy mam nadzieję również Liam Delap. Mówi się również, ale to są raczej moim, tak nie wiem, szczerze powiedziawszy, raczej w kategorii mało realne, bo jeśli miałoby to zależeć od piłkarza, no to wątpię. Frimpong, klauzula odejścia 40 milionów, to są grosze jak na obecne warunki i jakość tego piłkarza. Przede wszystkim wiek, bo ma chyba 21 lat. Reprezentant Holandii, no niesamowity progres zrobił w ostatnich 2 latach. Pod Xabim Alonso rozwinął skrzydła fantastycznie i no będą się o niego zabijali najlepsi. U nas na pewno znalazłby miejsce, wydaje mi się nawet w pierwszym składzie, bo wiem, że wielu z Was chciałoby Dalota, <laughs> żeby po prostu już sobie poszedł. Większość z nas ma dosyć Dalota. Ja na pewno chciałbym, żeby Dalot zaczął wykorzystywać swój potencjał, bo wierzę w to, że potrafi grać w piłkę. Pamiętam, chyba brat mi mówił parę lat temu, jak grał jeszcze w Football Managera, że Dalot był jednym z największych talentów w Football Managerze. I dziwi się, i wszyscy, którzy grali w Football Managera, wtedy dziwili się, że w rzeczywistym świecie ten Dalot po prostu nie dojeżdża, tak jak dojeżdża w grze. Kluczem do tego, żeby nam się powiodło, jest kluczem do tego, żeby nam się powiodło finansowo w przyszłości, w takich sprawach mniejszych, większych, jak na przykład transfer Matheusa Cunhi, czy Liama Delapa, obojętnie kogo innego, jest to, żebyśmy wygrali w tym sezonie Ligę Europy. To jest jakby main focus, to jest główny cel, więc nie możemy dziwić się, że zagrali rezerwowi bądź nawet debiutanci w meczu z Wolverhampton. Wydaje mi się, że podobne obrazki będziemy widzieli w nadchodzących spotkaniach ligowych.
Że będą zaczynali będą te mecze ligowe, zostało ich 5. Zawodnicy niedoświadczeni, zawodnicy, na których Amorim do tej pory nie stawiał albo stawiał z przymusu, plus Akademia, plus po prostu jakieś wybitne jednostki z Akademii. Do tej pory Amas, do tej pory Frederiksen, ten jeden mecz, moim zdaniem prezentowali się bardzo poprawnie. I <coughs> dziękuję. Ło! Jeżeli Arnold odejdzie, co już jest pewne, nie ma pewne, Liverpool wyłoży większą kasę za Frimponga. Bardzo możliwe. I powiem tak, pamiętamy, znamy zawodnika o nazwisku Olise z Crystal Palace kiedyś. Monitorowaliśmy jego sytuację 2 lata, 3 i chcieliśmy dokonać transferu, żeby przyszedł do nas, płacąc w ratach. Tak jak zrobiliśmy to z Zirkzee, tak jak zrobiliśmy to z kimś tam jeszcze i tak jak pewnie będziemy chcieli to zrobić z Cunhą i z Delapem. A przyszedł Bayern Monachium, zapukał, puk, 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 witam prezesa Kryształowego Pałacu, hej, hej, damy 5 milionów więcej niż United i dajemy teraz całość. I poszedł do Bayernu Monachium. Tam nie do końca miał jakby pierwsze miejsce od pierwszych minut, to gdzie cały czas. Gdzie u nas pewnie takie by miał. No ale zdecydowało to, że po prostu ktoś chciał, płacił więcej. Nie dużo więcej, bo 5 milionów. 5 milionów, których nie chciało United zapłacić między innymi za wypożyczenie Tela z Bayernu Monachium właśnie. Po Tela, którego sięgnął, jak pamiętamy, Tottenham. Tottenham Hotspur, czyli gdzie nie uważam ogólnie, żeby to było jakby warte tych 5 milionów ten transfer, ale jeśli zdarzy się sytuacja, że na przykład będziemy grali w finale Ligi Europy z Tottenhamem i Tel strzeli bramkę, która na przykład, nie wiem, zadecyduje o tym, że Tottenham wygra, ten zawodnik kosztował ich to wypożyczenie 5 milionów, czyli jakby przez to, że pożytowaliśmy 5 milionów, przegraliśmy 80-90, bo na tyle się wycenia jakby zwycięstwo w Lidze Europy i konsekwencje związane z zyskami z tytułu tego, że się te rozgrywki wygrywa. Także głównym celem jest Liga Europy. Na spotkania ligowe bierzmy poprawkę. Muszę zmarknąć, panowie, bo mi zaraz... Przepraszam. <laughs> Nie.
Ua. Wiosenne przesilenie chyba wjechało. Także ogólnie rzecz biorąc powiem tak, podsumowując to wszystko, wiem, że trochę tutaj taki był miszmasz, troszkę pewnie bałagan taki słowny, jeśli chodzi o tematy, <laughs> które były omawiane, ale chciałbym, żeby ta seria z nowym logo, z tym paskiem tutaj na dole, z informacją, który jest dzień, może jeszcze uda się, bo nie umiem jeszcze <laughs> dodać zegar z datą, to bym chciał zrobić. Jeśli ktoś wie, jak to zrobić, serdecznie zapraszam, odezwać się do mnie na priv. Będę na pewno wspominał tych, którzy mi pomagali jakby tutaj to zrobić. I tak jak mówię, chciałbym, żeby to była jakaś w miarę regularna seria. Jeśli będą jakieś ważniejsze wydarzenia, będę siadał na kultowej cegle. <laughs> Specjalnie musiałem stół przestawić, żeby to zrobić. Będę siadał na kultowej cegle i z tej pozycji tutaj będziemy po prostu omawiali to wszystko, co się dzieje wokoło naszego ukochanego klubu. Wielu z Was może powiedzieć, że to nie jest Wasz ukochany, ale Was też zapraszam wszystkich do subskrybowania, do zostawiania reakcji tutaj. I nie wiem, kiedy w sumie następny taki live. Oczywiście będę śledził Twittera, wszystkie media społecznościowe, patrzył, co się dzieje ciekawego związanego z Manchesterem United. I jeśli będzie coś na tyle ciekawego, żeby szerzej o tym porozmawiać, to siądę tu i zapraszam serdecznie. Dziś był to taki w sumie testowo debiutancki taki live'ik. A jeśli będą miały się odbywać kolejne, najprawdopodobniej raczej na pewno będzie to zapowiadane na Instagramie. Powinno być też na TikToku. I to chyba tyle. To chyba tyle. Jest środa, gramy w niedzielę, więc może w piątek sobie usiądziemy, zrobimy taki tygodniowy przegląd prasy. Na tą chwilę to wszystko ode mnie. Dziękuję serdecznie, zapraszam na wszystkie inne moje profile na mediach społecznościowych i życzę udanego popołudnia. Zazwyczaj jest to wieczór, ale tym razem udało się trochę wcześniej. Kowlik pyta, kiedy kolejny live. Wstępnie umówmy się na piątek, ale nic nie obiecuję. Myślę, że tak wydaje, w piątek sobie zrobimy taki tygodniowy przegląd prasy. Może ktoś coś potwierdzi bardziej, jeśli chodzi o cele transferowe, bądź jak daleko zaszły rozmowy i którzy dziennikarze jakby się wypowiadają na ten temat i jak szeroko. Także wstępnie umawiamy się na piątek. Na pewno widzimy się w niedzielę. Także dziękuję serdecznie za teraz. Do zobaczenia. Trzymajcie się.